T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
To witam serdecznie wszystkich Państwa na posiedzeniu Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Otrzymaliście Państwo porządek obrad na dzisiejsze posiedzenie. On się przedstawia następująco: przyjęcie protokołu numer trzy z posiedzenia Komisji z dnia dziewiętnastego września i przyjęcie projektu planu pracy Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Otrzymaliście Państwo ten plan. I sprawy różne. Czy są jakieś propozycje do tego porządku obrad? Nie widzę. Kto z Państwa jest za przyjęciem tego porządku obrad? Dziękuję bardzo. Wszyscy za, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Tym samym stwierdza, stwierdzam, że porządek został zaakceptowany przez członków komisji. Przystępujemy do punktu pierwszego, to jest przyjęcie protokołu numer trzy z dnia dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czy jakieś uwagi do tego protokołu? Również nie widzę, nie słyszę, w związku z tym poddam pod głosowanie. Kto z Państwa jest za przyjęciem protokołu numer trzy z dnia dziewiętnastego września? Wszyscy za, nikt nie był przeciw. Nikt się nie wstrzymał. Tym samym stwierdzam, że protokół został przyjęty. I przechodzimy do punktu drugiego, to jest przyjęcie protokołu planu pracy Komisji Skarg, Wniosków i Petycji na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Szanowni Państwo, otrzymaliście <coughs> ten projekt planu pracy. Czy są jakieś uwagi do tego planu? Nie widzę, nie słyszę. W związku z tym, Szanowni Państwo, ja też nie mam uwag. Poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa jest za przyjęciem planu pracy Komisji Skarg, Wniosków i Petycji na dwa tysiące dwudziesty piąty rok? Dziękuję. Wszyscy za, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Tym samym stwierdzam, że zaakceptowaliśmy projekt planu pracy Komisji. I przechodzimy do punktu trzeciego, to jest sprawy różne. Czy coś w sprawach różnych? Nie słyszę, nie widzę. W związku z tym, Szanowni Państwo, no, po, ponieważ tak się przedstawiał dzisiaj porządek obrad, oczywiście te nasze obrady są wielokrotnie o większym natężeniu, jeśli chodzi o, o program. Dzisiaj, ponieważ mamy, mieliśmy zapro-, za-, akceptować plan pracy, to był główny punkt naszego dzisiejszej, naszej na, na, posiedzenia naszej komisji. W związku z tym wyczerpaliśmy porządek obrad. Zamykam Komisję Skarg, Wniosków i Petycji Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Bardzo dziękuję Państwu.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.